Witajcie, filmik kręcony na spontanie, bo powiem wam szczerze, piekło zamarzło. Przechodzę już do sedna, mianowicie swój kanał na YouTubie prowadzę już ładne parę lat. Ci, którzy śledzą, wiedzą, że lubię sobie kilka razy do roku, no po Sylwestrze wyjechać e, za pstrągami nad Kwisę lub Bóbr. No i jak to kuźwa u mnie jest, się z tym nie kryłem, wrzucałem filmiki z łowienia, czasami udało się jakiegoś pstrąga złowić. Oczywiście po zamieszczeniu każdego takiego materiału musiałem parę osób zablokować w związku z hejtem yy, polegającym na tym, że niby palę te tajne rzeki pstrągowe, że przyjeżdżają mięsiarze, że tych pstrągów i tak jest mało, że powinno się ukrywać takie łowiska przed resztą wędkarskiej społeczności i tak dalej, i tak dalej. No dobra. I dlaczego piekło zamarzło? Wchodzę dzisiaj na jedną śmieszną facebookową grupę a propos zawodów okręgowych Zielona Góra. Patrzę terminarz, patrzę jeszcze, no i aż mi kuźwa, powiem wam szczerze, śmiać się zachciało, to tak porządnie, bo pierwsze zawody są na pstrągach w terminarzu oficjalnym, rzeka Kwisa lub rzeka Bóbr. Cholera, już nie będę chyba ten najgorszy, skoro nawet okręg organizuje zawody na takiej wodzie. Na pewno pstrągarze bardzo się ucieszą w związku z tym, że tego typu impreza będzie na ich tajnych miejscówkach. Albo Kwisa, albo Bóbry, miejscowość Bobrowice, gdzie też kilka razy zawitałem. No i fajnie, nie będę już ten najgorszy. Do zobaczenia, po nowym roku może pojadę sobie na, na pstrągi. Trzymajcie się.